Biblia pomaga zmienić życie. Byłem zapatrzony w siebie. Christoph Bauer, rok urodzenia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Kraj Niemcy. Dawniej byłem dumny i niezależny. Moja przeszłość. W pierwszych latach życia mieszkałem z rodziną koło Lipska, miasta leżącego we wschodnich Niemczech, niedaleko granicy z Czechami i Polską. Miałem sześć lat, gdy z powodu pracy mojego ojca przeprowadziliśmy się najpierw do Brazylii, a później do Ekwadoru. W wieku czternastu lat zostałem posłany do szkoły z internatem w Niemczech. Ponieważ rodzice zostali w Ameryce Południowej, musiałem sam się o siebie troszczyć. Nauczyłem się polegać tylko na sobie. Niespecjalnie mnie obchodziło, jak moje postępowanie wpływa na innych. Kiedy miałem siedemnaście lat, rodzice wrócili do Niemiec. Z początku mieszkaliśmy pod jednym dachem, ale byłem już tak niezależny, że nie potrafiłem się z nimi dogadać. Jako osiemnastolatek wyprowadziłem się z domu. Nie miałem w życiu konkretnego celu i coraz bardziej nie dawało mi to spokoju. Przyglądając się, jak żyją inni i obserwując różne ruchy społeczne, doszedłem do wniosku, że najlepsze, co mogę zrobić, to zwiedzić naszą piękną planetę, zanim ludzie ją zniszczą. Wyjechałem z Niemiec, kupiłem motocykl i ruszyłem do Afryki. Wkrótce jednak trzeba było go naprawić, więc musiałem wrócić do Europy. Gdy znalazłem się na plaży w Portugalii, postanowiłem zamienić motocykl na jakiś pływający środek transportu. Dołączyłem do grupy młodych ludzi, którzy zamierzali przepłynąć Ocean Atlantycki. Wśród nich poznałem moją przyszłą żonę Lori. Najpierw popłynęliśmy na wyspy Morza Karaibskiego. Potem, po krótkim postoju w Portoryko, wróciliśmy do Europy. Chcieliśmy znaleźć jakąś żaglówkę i dostosować ją do naszych potrzeb, ale zaledwie po trzech miesiącach poszukiwań napotkaliśmy niespodziewaną przeszkodę. Dostałem wezwanie do niemieckiej armii. Spędziłem piętnaście miesięcy w marynarce wojennej. W tym czasie poślubiłem Lori i razem szykowaliśmy się do kontynuowania naszych podróży. Zanim poszedłem do wojska, udało nam się kupić kadłub łodzi ratunkowej, który potem stopniowo przerabialiśmy na niewielki jacht. Planowaliśmy na nim zamieszkać i dalej poznawać naszą cudowną planetę. Po odbyciu przeze mnie służby wojskowej, kiedy byliśmy jeszcze zajęci przygotowywaniem jachtu, spotkaliśmy świadków Jehowy, którzy rozpoczęli z nami studium Biblii.
Jak Biblia zmieniła moje życie? Na początku nie widziałem potrzeby dokonywania u siebie większych zmian. Wziąłem przecież ślub z Lori i już wcześniej rzuciłem palenie. Uważałem też, że spędzenie życia na podziwianiu zdumiewających dzieł Bożych to niewątpliwie wartościowy cel. W rzeczywistości jednak musiałem sporo zmienić, zwłaszcza w swojej osobowości. Jako człowiek bardzo dumny i niezależny, miałem wygórowane mniemanie o własnych zdolnościach i osiągnięciach. Byłem zapatrzony w siebie. Pewnego razu przeczytałem słynne kazanie na górze wygłoszone przez Jezusa. Początkowo nie rozumiałem tego, co mówił On na temat szczęścia. Powiedział na przykład, że szczęśliwi są ludzie głodni i spragnieni. Zastanawiałem się, jak niedostatek może kogoś uszczęśliwić. W miarę studiowania zacząłem zdawać sobie sprawę, że wszyscy mamy potrzeby duchowe, ale żeby je zaspokoić, musimy pokornie się do nich przyznać. Jezus ujął to tak. Szczęśliwi, którzy są świadomi swej potrzeby duchowej. Najpierw studiowaliśmy Biblię w Niemczech, ale potem przenieśliśmy się z Lori do Francji, a następnie do Włoch. Wszędzie odnajdywaliśmy świadków Jehowy. Ogromne wrażenie zrobiła na mnie ich jedność i szczera wzajemna miłość. Przekonałem się, że świadkowie naprawdę tworzą ogólnoświatową rodzinę. Po pewnym czasie Lori i ja zostaliśmy ochrzczeni. Po chrzcie w dalszym ciągu dokonywałem zmian w swojej osobowości. Razem z Lori pożeglowaliśmy wzdłuż wybrzeża Afryki, a później przez Atlantyk do Stanów Zjednoczonych. Właśnie na oceanie, kiedy byliśmy tylko we dwoje w małej łódce, tysiące kilometrów od lądu, uświadomiłem sobie, jak niewiele znaczę w porównaniu z naszym wspaniałym Stwórcą. Mając mnóstwo czasu, pośrodku oceanu nie ma zbyt wiele do zrobienia, spędzałem go na czytaniu Biblii. Głęboko poruszyły mnie relacje o ziemskim życiu Jezusa. Był doskonałym człowiekiem o zdolnościach, których nie potrafiłem sobie nawet wyobrazić, a mimo to nigdy się nie wywyższał. Nie był zapatrzony w siebie, lecz poświęcił życie swemu niebiańskiemu Ojcu. Dzięki rozmyślaniu nad przykładem Jezusa zrozumiałem, że powinienem postawić Królestwo Boże na pierwszym miejscu w życiu, a nie próbować wcisnąć się między różne osobiste sprawy. Kiedy w końcu dotarliśmy do Stanów Zjednoczonych, postanowiliśmy tam osiąść i skupić się na służbie dla Boga. Jakie przyniosło mi to korzyści?
Wcześniej, gdy polegałem tylko na sobie, często towarzyszyła mi niepewność. Teraz jednak znalazłem źródło niezawodnej mądrości, którą się kieruję. Zyskałem również w życiu wspaniały cel – wielbienie Boga i uczenie o Nim drugich. Stosowanie zasad biblijnych pomogło nam z Lori znacznie umocnić małżeństwo. Otrzymaliśmy też bezcenny dar – piękną córeczkę, która poznała i pokochała Jehowę. Nasze życie nie zawsze przypomina spokojną żeglugę. Jesteśmy jednak zdecydowani trwać w służbie dla Jehowy i nigdy nie przestać Mu ufać. Koniec artykułu.
Przeminął czas, gdy ludzki ród Chrystusa prawych nie znał dróg. Sam Jehowa światło zlał i nam rozumieć prawdę dał. Lud Boży wolę Ojca zna, dziś teokracji służyć ma. Dla Jehowy chwały żyć i Jego święte imię głośno czcić. Idziemy więc od drzwi do drzwi, niesiemy wieść do miast i wsi, by każdy ujrzał prawdy blask i wyzwolenia poznał smak. Służymy dziś jak jeden mąż, wielbienie Boga szerząc wciąż i na lądach i wśród mórz, aż sam Jehowa powie koniec już.